Babia Góra i piękny Beskid Żywiecki były naszym celem na ostatnie dni sierpnia. Tym razem bez przyczepy kempingowej, a z namiotami, dającymi nam w nocy schronienie. To 55 km trzydniowej wędrówki z Rajczy aż do słynnego Diablaka. Beskid Żywiecki można opisać jak wielką zieloną księgę, w której każda strona to inny krajobraz. W dole szumią potoki, łąki pachną sianem, a szlaki wiją się niczym wstążki, prowadząc ku miejscom, gdzie horyzont wydaje się nie mieć końca. Na naszym kanale znajdziesz właśnie tę wędrówkę. Sprawdź, jak wiele do zaoferowania ma ta magiczna kraina, gdzie każdy kamień jest świadkiem naszej drogi.